Życie składa się z drobiazgów, podobnie i tuning. Końcowe dzieło mistrzów tego rodzaju sztuki to często efekt umiejętnie połączonych detali. Pojedynczy drobiazg często nie stanowi o udanym pomyśle, ale połączenie z innymi często daje wspaniały efekt. Podobnie jak w malarstwie czy architekturze, niektóre z tych elementów są liniowe, inne są powierzchniowe albo punktowe. Podobnie jest z jednym z najstarszych elementów tuningu ciężarówek, jakim są światła ostrzegawcze, zwane kogutami lub stroboskopami. Jeżeli macie z tym problem, to przypomnijcie sobie, jak wygląda master truck nocą. To właśnie dzięki nim nocne show pozostawia niezatarte wspomnienia. Teraz poprosimy naszych ekspertów, aby powiedzieli nam, jak to się stało, że narzędzie z branży B H P stało się elementem sztuki. Zaczniemy od Grzegorza, który lubi sprawy związane z bezpieczeństwem.
No, chyba jak każdy w tym programie. A tak wracając do pytania, to faktycznie stroboskop w swoim założeniu miał być na początku wyłącznie światłem ostrzegawczym, ale z biegiem czasu stał się wręcz elementem sztuki.
W starych czasach stare dzieje pokazywały to, że jak kiedyś te stroboskopy, można powiedzieć tam jakie stroboskopy, to nie były stroboskopy, to były kręciołki takie, to wymagały naprawdę wielu, wielu, wielu takich modernizacji tej kabiny, że można było to za-, zainstalować. Naprawdę okablowania i to nie zawsze dobrze działało. A później, to znaczy teraz, jak się pojawiły już stroboskopy błyskowe, to już można bez problemu je montować z jednym czy dwoma kabelkami w różnych miejscach. Nawet niekiedy na sam akumulator.
No właśnie, nie tylko na dachu. Koguty znajdujemy dziś wszędzie, na trapie, w kangurach. No dosłownie można je zamontować w dowolnym miejscu.
No chyba jednak nie w kabinie. Ale jaką rolę spełniają stroboskopy, skoro nie służą do podnoszenia widoczności na drodze?
Nie zgodzę się z tym pytaniem, bo mimo artyzmu, z jakim są montowane na tuningowanych ciężarówkach, to jednak wciąż spełniają swoją pierwotną rolę, do której zostały stworzone i podnoszą poziom widzialności pojazdu na drodze.
Nie można zgwałcić klasycznej, pięknej ciężarówki nowoczesnymi technologiami. No, chyba że takie było założenie tego projektu i chodziło komuś właśnie o taką mieszankę stylów.
W oldtimerach najlepiej wyglądają stare części. Wtedy pojazd jest kompletny, uzupełniony, taki smaczny. A młode pokolenie może się przekonać, jak kiedyś samochody wyglądały.
Oj, sentymentalnie się zrobiło. Może pomówmy o tym, gdzie montuje się stroboskopy. Wspomnieliście coś o dachu i kangurze.
Nie tylko na dachu, stroboskopy można zamontować wszędzie, wszędzie, wszędzie. Na dole, w zderzaku, pod, pod atrapą, a na, na naczepie z tyłu, no to na całej naczepie, <laughs> bez ograniczeń.
Byle tylko nie przekroczyć dopuszczalnych wymiarów pojazdu. Poza tym nikt chyba nie zamontuje stroboskopu na przykład na drzwiach.
No jak to nie? A stroboskop na magnes to można zamontować dosłownie wszędzie.
Ale stroboskop na magnes to nie tuning, to nawet nie jest półśrodek.
Tak, to prawda, ale rozwiązanie w postaci koguta na kablu rodem z telefonu stacjonarnego, mocowanego na magnes, to jest rozwiązanie, ale takie tymczasowe, na krótką chwilę. Natomiast nie nazywajmy tego jakimś tuningiem.
Panie kolego, proszę nie zawyżać poziomu. Nie każdego stać na belkę stroboskopową za kilka tysięcy złotych.
Ale niech nie przyjeżdża z kogutem mocowanym na magnes na Master Trucka. To wygląda jak prawdziwa imitacja sztucznej skóry albo peruka.
Głodnemu chleb na myśli. Powiedzcie może, jaka przyszłość czeka stroboskopy?
W najnowszych modelach można światła synchronizować między pojazdami, ale ja myślę, że to niedługo stanie się standardem.
Wydaje się, że jesteśmy bardzo blisko dolnej granicy rozmiaru źródła. Eksperci od projektowania świateł twierdzą, że mniejszego od wielkości jednej diody nie będzie.
Przydałoby się, żeby takie stroboskopy były tak cienkie jak taśma odblaskowa, którą okleja się obrys ciężarówki. Gdyby jeszcze potrafiły czerpać energię ze słońca i oddawać ją w nocy, świat tunerski byłby chyba zachwycony.
Wspaniały pomysł, Ola. Zakładamy startup? Ale tak serio, to pewnie wkrótce takie cuda zobaczymy. Do następnego razu. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, czternastego szesnastego lipca.